No, mówię, że się uda.
No ciekawe, jak rekin zareaguje na auto, które...
A tam. Małe ryski.
O, nic nie widać. W sumie.
Właśnie.
Kurde, co się stało z tym autem?
O kurde.
Nic takiego.
No to nieźle.
No. No, wybacz.
Dobra. Lampy do wymiany.
200 zł?
Trochę pomalować na nowo.
Co, rozbiłeś się, czy co się stało?
Trochę się w nas powbijali.
A.
Bardziej.
No, chcesz to auto, Kenneth?
No kurde.
No to proszę bardzo. Dogadaj się z rekinem co i jak, ja się muszę na chwilę zamyśleć.
Dobra.
200 zł? No KSN poszedł na emeryturę, bo przyszedł Silver Drift, nie? Drifter za driftera, bardzo dziękuję Silver, pozdrawiam, kurde stary, no bardzo dziękuję. Ja tak tego może nie widać, że ja to tak okazuję, ale ja to bardzo doceniam, wiecie, ja sobie ten cel daję tak po prostu, żeby, nie wiem, żeby był.